Kraków liderem polskich miast, które skutecznie walczą ze smogiem. Szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. Inne niż zwykle ferie w Krakowie. Drugie życie choinki. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Witam w nowym roku i zapraszam na Miejski Serwis Informacyjny. Na początek walka ze smogiem. Zimowe stężenia pyłów w Krakowie w ciągu ostatnich siedmiu lat spadły o połowę, wynika z raportu Polskiego Alarmu Smogowego. Sukcesywnie spada też liczba dni z przekroczeniami dobowymi pyłu P M dziesięć.
Różnice są ogromne i to jest nie tylko subiektywna ocena osób mieszkających w Krakowie, potwierdzają to też dane. Kiedy patrzymy na stężenia w sezonie grzewczym, a więc te stężenia od powiedzmy października do marca i popatrzymy na przestrzeni ostatni, ostatnich siedmiu, ośmiu sezonów grzewczych, no to stężenia zimowe pyłów spadły o połowę. To jest naprawdę bardzo dużo i to jest największy spadek w skali Małopolski. Spadły nie tylko stężenia pyłów, ale również spadły o połowę stężenia rakotwórczego benzoapirenu, co również nas cieszy. Bardzo poważny problem, szczególnie w sezonie zimowym, to jest napływ z otaczających nas gmin. Tutaj niestety ta walka ze smogiem, te wymiany kopciuchów idą bardzo powoli i zostało jeszcze do wymiany około trzydziestu tysięcy palenisk, które dymią w tych najbliższych gminach otaczających Kraków. No to jest bardzo dużo i to dobrze widać, co się dzieje niestety wieczorami, kiedy, kiedy te zanieczyszczenia po prostu do Niecki Krakowskiej spływają.
Trwają szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście w krakowskich szpitalach. W pierwszej kolejności szczepione są osoby najbardziej narażone na zakażenie, czyli pracownicy sektora ochrony zdrowia.
Szczepią się nie tylko lekarze, szczepi się cały personel szpitala i coraz chętniej. Ja jestem w tej chwili tydzień po szczepieniu, czuję się bardzo dobrze, rogi mi nie wyrosły, nic się nie dzieje. Myślę, że wszyscy, którzy się szczepili, raczej mają podobne odczucia.
Ja się czuję po szczepieniu fantastycznie. Właściwie przeszłam to tak dobrze jak szczepienie przeciwko grypie. E, jeszcze nie mam poczucia bezpieczeństwa całkowitego, ale mam nadzieję, że takie zdobędę niebawem, czyli w ten tydzień, dziesięć dni po drugiej dawce szczepionki. To, że jest dużo bzdur na temat tego szczepienia, to nie dziwota, bo na temat szczepień w ogóle jest mnóstwo bzdur w internecie. Niedawno jeszcze było tak, że jak się wpisywało w wyszukiwarkę szczepienia, to pierwsze się pokazywało stop nop, więc Nie jest to niczym dziwnym. Jest to przykre, jest to smutne i jest to smutne, że ludzie bezkrytycznie wybierają źródło informacji. Trochę mamy mniej tych zachorowań niż mieliśmy miesiąc temu, to na pewno. I na pewno ich będzie więcej. Dla nas, do tego, co będzie się działo, jest ważne, ile osób zdążymy wyszczepić.
Szczepienia są najbardziej bezpieczne i tak jak mówię, no dają nam wolność, wolność zdrowia, wolność wyboru, wolność życia i wszystkich serdecznie zachęcam i robię to na bieżąco, bo naprawdę warto się zaszczepić. To są szczepionki bezpieczne, przebadane, a o tym niech choćby świadczy to, że w naszym szpitalu bardzo duża ilość personelu się zaszczepiła albo się szczepi, więc gdyby to było niebezpieczne, no to chyba personel by się nie szczepił.
Ferie teraz w serwisie. Kraków po raz kolejny organizuje zimowy wypoczynek dla dzieci. Niestety część zajęć ze względu na bezpieczeństwo uczniów odbywa się online.
Aktywne ferie online w Tauron Arenie Kraków polegają na tym, że na naszym Facebooku arenowym możemy codziennie śledzić nagrania i e, uczestniczyć w zajęciach online, między innymi karate, futbolu amerykańskiego, fitnessu czy tańca. Zajęcia będą się odbywać do piętnastego stycznia, wyjątkiem jest oczywiście szóstego stycznia, to jest święto, ale już od czwartku siódmego kolejne zajęcia. Wszelkie informacje na temat harmonogramu znajdują się na naszej stronie internetowej w w w kropka tauron arena kraków kropka p l. Dzieci w ogóle teraz spędzają te ferie pewnie w dużej mierze w, w domach, stąd mogą włączyć komputery przez chwilę czy godzinę, wybrać sobie zajęcia, które im odpowiadają i poruszać się, poćwiczyć. I oczywiście zachęcamy do tego, żeby jak najwięcej ruchu w czasie ferii zastosować.
Organizowane są również zajęcia dla dzieci z niepełnosprawnościami. W bezpłatnych półkoloniach, które będą trwały do piętnastego stycznia, mogą wziąć udział uczniowie klas od jeden do cztery szkoły podstawowej, którzy są samodzielni i mogą uczestniczyć w zajęciach bez rodzica czy opiekuna.
Wszystkie półkolonie, które w tym momencie są, trwają, zorganizowane zostały zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Zdrowia, Sanepidu oraz Kuratorium. Wszystkie półkolonie i na wszystkich półkoloniach panuje bezwzględne bezpieczeństwo zarówno dla dzieci, jak i dla opiekunów. Organizujemy w tym roku półkolonie w pięciu lokalizacjach. Chcemy, aby w tych półkoloniach wzięło około dwustu pięćdziesięciu dzieci. Nie tylko dzieci z niepełnosprawnościami, ale także dzieci bez niepełnosprawności. Generalnie półkolonie są bezpłatne, rodzice nie ponoszą żadnej odpłatności. Oferujemy pełne wyżywienie, dowóz, no i przede wszystkim gwarantujemy świetną i bardzo ciekawą zabawę. Chcieliśmy i robiliśmy wszystko, aby takie półkolonie były możliwe i aby je zrealizować.
Ponieważ dostrzegamy, jakim problemem jest zamknięcie, brak kontaktu z rówieśnikami, ale także brak takiej oferty nawet komercyjnej, gdyby rodzice chcieli skorzystać z wyjazdów dzieci, choćby nawet z tych stoków narciarskich, no nie mają takiej możliwości, stąd też priorytetem było zorganizowanie tych półkolonii jako zadanie bardzo ważne. Wspomogły nas organizacje, które w tym momencie te półkolonie organizują, zapewniają opiekę, a miasto w całości sfinansowało ten wypoczynek zimowy.
Zieleń została uzupełniona odpowiednio dobranymi roślinami. Przy ławkach pojawiły się szerokie zatoczki dostosowane do potrzeb osób poruszających się na wózkach. Przez rewitalizowany właśnie teren, po którym można już spacerować, przebiega jedna z głównych tras rowerowych. Oświetlenie parku, który znajduje się na terenie Lasku Kopty od ulicy Rzemieślniczej do Brożka, będzie zrobione w tym roku. Wkrótce zniknie także ogrodzenie zamontowane na czas rewitalizacji. Książki, żywność, ubrania, rośliny, słowem wszystko, co jest Wam już niepotrzebne, a innym się przyda i może sprawić sporo radości, więc nie wyrzucaj. Zanieś do jadłodzielni przy ulicy Prądnickiej.
Bardzo starannie sprawdzamy żywność, którą przyjmujemy i wydajemy naszym wspaniałym gościom i gościuwom. Jest bezpiecznie, można się dzielić przy zachowaniu tych kwestii sanitarnych. My możemy sobie pozwolić na przyjmowanie i wydawanie żywności, która ma trochę dłuższy okres zdatności do spożycia. W założeniu, że to wciąż jest starannie opakowane. My też spełniamy te standardy sanitarne. Przez wzgląd na dynamikę tej wymiany możemy przyjąć żywność, tą, którą bank żywności musi niestety odtrącić. To powinny być takie produkty, które sami chcielibyśmy zjeść, przy założeniu, że też starannie je opakowaliśmy. Moi drodzy, no, ten wirus wciąż jest obecny, musimy się przed nim chronić. Jesteśmy niesamowicie szczęśliwi i wdzięczni Zarządowi Zieleni Miejskiej za udostępnienie tego wspaniałego miejsca przy Prądnickiej siedem, w przepięknym Parku Kleparskim, równie pięknym w zimie, jak i w sezonie letnim. Zapraszamy do bazy All In Prądnicka siedem, zaraz za wybiegiem dla, dla psiaków. Można nas znaleźć codziennie od dziesiątej do piętnastej. Czekamy na Was nie tylko z jedzonkiem.
Nie wyrzucajcie także żywych choinek. Kraków wie, co z nimi robić. Choinki w doniczce możecie zawieźć na parking przy ulicy Zatorem. Będą tam zbierane do piątego lutego w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści.
Na ulicy Zatorem zostało wyznaczone miejsce przy bramie wjazdowej, miejsce, gdzie możemy przywieźć choinkę w doniczce, taką, która nadaje się do posadzenia. Mieszkańcy oddają różne gatunki drzew, czasem to są świerki pospolite, czasem to są jodły, które, które możemy wsadzić gdzieś w warunkach leśnych. Czasem to są bardziej egzotyczne drzewa, które również rosną dobrze w naszych warunkach, natomiast te no, możemy gdzieś wybrać miejsce już w przestrzeni takiej parkowej. Więc tutaj trochę zależy od gatunku. Też zobaczymy, ile tych drzewek będzie. Być może je posadzimy razem. Wówczas na terenie Krakowa wybierzemy jedno miejsce, gdzie takie, takie posadzenie będzie dokonane. No wszystko zależy od tego, jakie drzewka mieszkańcy przyniosą. Akcja trwa do pierwszego lutego. Kilkadziesiąt sztuk, można powiedzieć, takich drzew zostało przywożonych do nas, no, z czego kilkanaście procent tych drzew się przyjęło i dalej rośnie. Więc ten stosunek jest całkiem niezły, można powiedzieć, z, z uwagi na to, że to są drzewa, które zostały przywiezione przez mieszkańców, mają drugie życie, dajemy tą szansę, więc to bardzo cieszy.
Dziś już kończymy. Kolejne wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego za tydzień. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.